Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim perfumowym kanale. Ja jestem oczywiście Bartek, a dzisiaj zapraszam Was na recenzję perfum Demeter Fragrance Library Zombie for Him. Zanim zaczniemy, chciałbym Was oczywiście zaprosić na mojego Instagrama bartek w kropka perfumy, gdzie znajdziecie zdjęcia mojej perfumowej kolekcji i ogólnie perfumowe zdjęcia mojego autorstwa. Zapraszam Was również serdecznie do perfumowej grupy na Facebooku, linki znajdziecie w opisie. A teraz już przechodzimy do głównego bohatera dzisiejszego odcinka, czyli do perfum Zombie for Him od Demeter Fragrance Library. I powiem Wam tak, oczywiście nie będę oszukiwał, że do recenzji właśnie tych perfum zachęciła mnie nazwa, zachęcił mnie również wygląd flakonu. Zacząłem się zastanawiać, w jaki sposób zapach zombie mógłby być przedstawiony w męskich perfumach. Wyobrażałem sobie właśnie jakiś zapach zepsucia, jakiegoś rozkładu. Może nie wchodźmy tutaj za bardzo w szczegóły, bo co bardziej wrażliwe osoby, wrażliwi widzowie mogliby potrzebować szybkim krokiem opuścić pokój i udać się w kierunku łazienki. Także żebyście nie musieli filmu pauzować, w szczegóły wchodził nie będę, no ale nie ukrywam, że spodziewałem się woni niezbyt przyjemnej. Natomiast liczyłem na coś ciekawego i nietuzinkowego pod kątem powiedzmy sztuki perfumiarstwa, czyli po prostu na coś niespotykanego i przy okazji właśnie ciekawego, interesującego. Czy więc Zombie for Him wpisuje się w te moje oczekiwania i rzeczywiście pachnie jak zombie? Nie, zdecydowanie nie. Nie to, żebym wiedział, jak pachną zombiaki, ale jednocześnie wiem, że gdyby zombiaki rzeczywiście istniały, to na pewno nie pachniałyby tak jak te perfumy. A jak Zombie for Him pachnie? W spisie nut mamy torf, mamy zielone liście, mech oraz borowika szlachetnego. I otwarcie stanowi mieszankę mniej więcej tych wszystkich czterech nut. Jest przy tym dość naturalnie, także rzeczywiście wąchając ten zapach mamy wrażenie obcowania z naturą, jakieś grzybobranie. Ja przynajmniej mam takie wrażenie wąchania leśnej ściółki, momentu kiedy się klęka na ziemi, żeby odciąć grzyba znalezionego od podłoża. I wtedy właśnie te wszystkie nuty, te liście, ta ziemia, ten grzyb i mech łączą się w jedno i tworzą właśnie mniej więcej taki zapach, jak w otwarciu Zombie for Him. Zombie nie ma tutaj w ogóle, pomimo dużej ziemistości kompozycji, bo już po ułożeniu się na skórze rzeczywiście ten torf staje się główną nutą. Po ułożeniu na skórze zapach staje się więc bardziej ziemisty, a pozostałe akordy gdzieś tam się przebijają, nadal są wyczuwalne, ale nie są powiedzmy równoważne z tym torfem. Ten akord ziemisty jest przy tym dość mokry, to znaczy jest to taka mokra, leśna ziemia, a nie jakiś powiedzmy suchy piach. I tak pozostaje mniej więcej do samego końca. Zombie for Him jest więc zapachem przede wszystkim ziemistym, z dodatkowymi akordami, z akordem grzybowym i z akordem mechowo-liściastym. Natomiast moją ulubioną fazą Zombie for Him jest otwarcie, gdzie te wszystkie akordy są naprawdę mocno wyczuwalne i rzeczywiście dają super klimat, super wrażenie takiego obcowania z naturą w lesie, gdzieś na grzybobraniu.
Odcinanie tego grzyba od podłoża, wkładanie go do koszyka, takie właśnie ja mam osobiście odczucia, w takie wchodzę klimaty, wąchając otwarcie Zombie for Him. Jeśli miałbym oceniać te perfumy pod względem użyteczności, uniwersalności, no to powiedziałbym, że jest to zapach przede wszystkim dla osób, które no są pewnego rodzaju kolekcjonerami, które chcą po prostu mieć tego typu ciekawy, ekstrawagancki, nietuzinkowy zapach w swojej kolekcji. Natomiast jednocześnie nie jest to taki zapach, który sprawdziłby się dobrze na takie typowe życiowe sytuacje. Użyteczność na co dzień jest po prostu niewielka. Także no zakładam, że jest to pozycja, zwłaszcza przede wszystkim i niemalże tylko dla takich osób, które po prostu są freakami, które lubią perfumy, po prostu lubią perfumy tak w ogóle, traktują to jako hobby i po prostu przydałaby im się taka pozycja do kolekcji. Co prawda, kiedy jeszcze tego zapachu nie znałem, to oceniając po samym flakonie, po samej nazwie spodziewałem się czegoś jeszcze mniej użytecznego, natomiast tak czy inaczej, nawet pomijając nazwę, pomijając flakon, Zombie for Him nie jest zapachem, który na co dzień sprawdzi się dobrze. Natomiast miłośnicy perfum, entuzjaści, kolekcjonerzy z pewnością Zombie for Him docenią za klimat, za całkiem naturalny wydźwięk kompozycji, za niebanalność. Pochwalić można natomiast parametry Zombie for Him, ponieważ na mnie ten zapach wytrzymał około ośmiu godzin przy całkiem przyzwoitej projekcji przez pierwsze trzy trzy i pół godziny. Przechodząc do podsumowania, no cóż, ocenianie tego typu zapachów nie jest łatwe. Zombie for Him nie jest przeznaczone dla osób, które po prostu szukają czegoś fajnego do popsikania się, które szukają czegoś użytecznego na co dzień. Z pewnością, no właśnie w takich sytuacjach użyteczność Zombie for Him jest niska i takim osobom bym po prostu tych perfum nie polecał. Natomiast z drugiej strony są to perfumy, które mają swój klimat, które są całkiem naturalne w wydźwięku i z pewnością zostaną docenione przez kolekcjonerów, przez osoby, które po prostu traktują perfumy jako hobby. Także dla takiej osoby mogłaby to być całkiem interesująca, ciekawa pozycja, którą warto poznać, być może nawet kupić. Czyli z jednej strony dla większości po prostu jest to zapach mało użyteczny i w większości bym go po prostu nie polecał. Z drugiej natomiast strony, jeśli jesteś entuzjastą perfum, jeżeli traktujesz to jako hobby, no to wydaje mi się, że warto, abyś poznał Zombie for Him. Także ja Was zostawiam z tymi przemyśleniami, końcowej oceny nie wystawiam i po prostu każdy sam będzie musiał zdecydować, czy Zombie for Him to jest zapach, który jest dla niego wart poznania. Tymczasem dzięki serdeczne za uwagę, trzymajcie się i do następnego filmu. Cześć!